Cześć i czołem, z tej strony Dawid z kanału Mr. OffGrid, darmowa energia. Pamiętaj, że wszystkie treści przekazywane na moim kanale to nie są wkręty, więc nie bądź śruba i zostaw suba. A gdzie my dzisiaj jesteśmy? Jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu. Tu jest dużo różnych rzeczy. Zapraszam na odcinek.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Idą, idą. Jeden z pałą, drugi z dzidą. Ej, to już zaczyna mi się podobać.
Chodźcie, chodźcie.
Siema.
Siema.
Znacie tego gościa? Bajabongo z OFFGRID. Tej, ja pie...
Albo się <laughs> odwróć się. Odwróć, albo tak.
Dobra, oj, wejdziemy.
Nie ma łatwo, nie ma lekko.
W domku już byliście,
Uwaga na głowę.
ale tutaj jeszcze nie byliście.
Tutaj jeszcze nie byliście.
Ty. A powiedz mi, po co ta rura? Co ona tu?
Wentylacyjna, wentylacja.
Do tlenia, ale jak ładnie pachną te drzwi. Nie no, ja lubię takie coś. Tu rura, tam rura, aparatura.
Tu wyjście, powietrze.
O, tu się dzieje, ludzie. Te, powiedz mi jedną rzecz. Czy ty się na wojnę przygotowujesz? Bo ja bym chciał, żeby u nas jej nie było. Ale jak będzie, to już wiem, gdzie przyjadę się schronić. Dobra, ja bym chciał poznać historię tego miejsca. Opowiadaj w ogóle, gdzie my jesteśmy, bo ja tylko wiem, że do góry siedziałem w poprzednim odcinku.
Jesteśmy.
Ale w tym odcinku jestem już na dole. Jak ty żeś podkopał domek, że on się nie zawalił?
O, to tajemnica wojskowa, można powiedzieć. Wszystko jest ten. Zobaczcie tutaj, temperatura 13,7 i ona będzie i latem, i zimą taka sama. Wilgotność jest na razie jeszcze duża, bo 85 stopni procent, ale wentylatory tu zrobią swoje. W razie W, tak dobrze powiedział kolega, że to w razie W oddzielne jeszcze tu zasilanie, przetwornica i potężny akumulator. Widać? Bo teraz mamy prąd z góry, z domku, ale mogę się przełączyć i mieć tutaj własny prąd.
No widać.
Zapasy wody, zapasy wszystkiego. <laughs>
Dzień dobry, witam serdecznie w Kakakasku. Ja pierdzielę, chłopie. Tu idzie zwariować.
Przygotowani, żeby mieć co ugotować, w razie W też na dole.
Wentylacja wymuszona.
Tak. Mamy prąd, to co będziemy się szczypać.
Prąd jest. Bateria. LiFePO4, 200 Ah, proszę, mała przetworniczka.
No, radyjko trzeba mieć.
Radyjko jest, światło, czujnik, dwutlenek.
Tego tlenku. Tlenek węgla jakby co, nie?
No bo masz butlę z gazem, ma to sens.
Zapas wody, butle, kartusze, trochę jedzenia na parę dni.
Patrzcie na to, nie, no, nie, to jest niemożliwe.
Kibelek,
Klob jest. Czekaj, a co my dzisiaj jemy na kolację?
kalamary.
Kalmary, olej. Ty, no tu naprawdę nie uschniesz. Tu nawet jest mięciutko na dole.
No nie, nie. No.
Ale najważniejsze, zobacz ten kącik, bo w razie jakby zasypało, trzeba mieć jak się stąd odkopać.
To jest taki...
<laughs> Siekierka też.
Dobrze, że sierpa nie masz, ale tą siekierką można temu to wiesz, nie?
No, jakby wiesz, tak to...
Nie będziemy tutaj aspektów wojennych wprowadzać, ale nawet grafika na ścianie mi się podoba. Tu jest wszystko dopracowane od A do Z. Mały bunkier. Wszystko działa.
Tu może być łóżko rozłożone, w razie W, jak ja to mówię.
No faktycznie jest gdzieś...
Na 4 osoby mogą, tutaj będzie na zawiasach.
No tak. Podnoszone w górę albo w dół.
No, tutaj półki, pochowane zapasy, żeby wszyscy nie musieli coś co widzieć.
Ja pierdziu. Nie no, szok. Mapa.
No.
A to czekaj, tu atakują? <laughs> Czy to jest tylko... Co ty pozaznaczałeś?
Poznań, Poznań.
Poznań jest. Nie no dobrze, jest.
No.
Jest. Światło jakieś awaryjne w razie czego.
Tak, no działają. Zobacz.
Ja pierdzielę. Nie ma lipy, słuchajcie, to zwariować idzie. Wejście ciasne, ale ma to sens.
Ale własne. Wejdzie do góry, nie?
Ma to sens, słuchaj, bo zawsze jakby coś spadało, to masz takie zadaszenie, że ci drzwi się...
I zobacz, jedne drzwi i podwójne drzwi, nie? Muszą być.
No i tutaj to hasło wyjawia nam całą prawdę. Tu nie może być inaczej. No sami widzicie.
Nie ma lipy.
Jest off-grid, jest off-grid. I kto mi powie, że off-grid to zło. Nieważne, pamiętajcie, nieważne jak to robicie, z czego to robicie, czy robicie to tanio, czy robicie to drogo, czy idziecie na jednym akumulatorku, jakaś mała przetworniczka, bo tyle Wam wystarczy. Czy macie stację ładowania z panelami solarnymi, czy robicie takie instalacje, jakie widzicie u mnie na materiałach, czy u naszych kolegów na innych kanałach. To jest nieistotne. A hasło off-grid wyjaśnia wszystko. I tu nie ma w ogóle dyskusji.
I off-grid to wolność.
Tak. Wolność od złodziejstwa firm energetycznych. Oczywiście nie zawsze jesteście w stanie być w pełni off-gridowi, chociaż Ty tu jesteś w pełni off-gridowy.
Ja jestem w pełni.
Tak, ale wspomagasz się agregatem. Jeżeli inni się wspomagają siecią, ja również u siebie sieć mam podłączoną, przyznaję się do tego, aczkolwiek w tym roku od połowy listopada aż do teraz cały czas lecę w off-gridzie i mi prądu nie brakuje, z tym, że dogrzewam się jeszcze klimatyzacjami. Jakoby sezon grzewczy nam się rozpoczął, temperatura w budynku w domu nie spada mi poniżej 21 stopni rano, jak wstaję. No to dlaczego się klimami nie dogrzewać? Jeszcze nie trzeba palić, a to jest inna sprawa, bo jeszcze u mnie projekt kominek na pelet w trakcie realizacji, więc do tego tematu jeszcze wrócimy.
Wejście będzie kiedyś zasypane i będzie tylko z góry wchodzenie, od domka, od środku.
Aha, czyli to jest na razie techniczne.
To jest takie, wiesz.
A, to jeszcze taka sytuacja, kochani. Tu jest <laughs> beton wylany, wejście małe, jak do bunkra. O, zaraz Wam to pokażę. Wejście jest ciasne, więc cokolwiek by tu chciało spaść z góry, to zasadnicza część jest chroniona. Tam tłumik od Webasta.
Kamerki, inne rzeczy. Nie no, to jest wszędzie, nie? To się przewija. Ale jeszcze idziemy do przyczepy. A ja mam do Ciebie pytanie, zanim wyjdziemy do przyczepy. Chodź na chwilę. Powiedz nam, ile to prądu bierze, żeby się kręciło?
To jako strach na wróble pracuje bardziej, to powiem.
Ile daje, bo nie słyszałem?
Nic, tyle co, wiesz.
<laughs> No, turbina powietrzna, turbina powietrzna, temat bardzo kontrowersyjny, ale są turbiny, które coś tam dają, a my weszliśmy teraz do następnej nory lisa.
I przyczepa też jest off-gridowa.
Off-gridowa przyczepa, a tam coś się już świeci, moment.
Też jest.
Opowiadaj.
No troszkę przeróbek tu zrobiłem też, żeby, no prądu,
Czekaj, tu jest coś tutaj.
czujnik ruchu, jakby ktoś w ten, no takie wiesz, gadżety moje.
Aha, okej. Mamy regulatorek, tutaj widzę Redodo.
No. Tu akurat wziąłem ten akumulator, bo on tutaj stał i jest tylko akumulator jeden zewnętrzny tam w bakiście, nie? Tu nie ma, tu nie ma, tu jest wyciągnięty teraz na zimę, nie?
Aha. Tu mamy, aha, czyli to jest instalacja oryginalna, tutaj mamy poprzerabiane,
No wiesz, tak jak u mnie zawsze, nie? <laughs> Wszystko poprzerabiane.
ale światło jest.
Ale światło jest, nie?
No dobra, a panel na dachu?
Nie ma, nie ma. Tutaj jest na zewnątrz taki, wyjdziemy.
Bo to aż się prosi, żeby panel na dachu założyć, nie?
Do jazdy jak tego to biorę, ale
Aha, tu jest taki układzik, że
taki układzik na razie jest.
malutki, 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 ale na dachu masz miejsce pewnie, nie?
Trzymania tylko. No jest, na dachu ten.
Nie, dachu jest kawał. Nie, nie, za krótki jestem, ale czekaj.
No. Jest tam miejsce na dachu sporo.
Oj, oj. Na moje to tam się zmieści spokojnie z 400 watów na dach. Panele, panele, jeszcze raz panele. Lubimy to, nie?
Chodź na dach.
Idziemy na dach. Ha. O. To co misie i wariaci lubią najbardziej, czyli włazimy na dach. No tu jeszcze na dachu nas nie było. O,
No. Tam jeszcze miejsce na panele.
o cholera. O, tu już zaczyna mieć to jeszcze większy sens. Co ty tu masz? Panel panelowi nierówny, panel panelem popychany, przewód do przewodu, kabla <laughs> kawałek i wszystko działa. Ja pierdziu. To są wszystko używki jakieś? Kombinowałeś, czy?
Nie, nie, te są wszystkie nowe.
No.
Używki są tylko te.
To 240.
Te i tamte, nie? A te resztę wszystko nowe, nie?
Czyli to są te panele, które u mnie mam na dachu, w 245 Tina Solar i mam ich 20 sztuk położonych.
To jest 4,9 kW mam z
To są 110 nowe, wszystkie z Jula kupowałem, nie? Tamten 160 jest też z Jula nowy, nie? One dobre, one dobrze działają.
Dobra, czyli ile tu masz sumarycznie, tak jakby to...
4 kW, prawie 5, nie? Jakby to wszystko zliczyć, bo tam jeszcze dwa dałem na dole. Tamte są nowe, te ciemne 410. Tam dwa, tam dwa.
Aha.
No dużo, nie?
No dobra, a ten stłuczony pod spodem, któryś taki ładnie, ładnie się zacienia, jak to działa?
No on działa dobrze, nie? Dobrze, dużo daje, bo dostałem go od gościa do próby i działa, nie?
No dobra, ale on jest cholernie zacieniony.
Teraz jest zacieniony, ale te panele tak stawiam. Latem były, wiesz, też się przekręca.
Aha, czyli to też się przekręca. No ma to sens. No, czyli można się bawić? Można. Tu kawałek aluminium, tam sobie stoi. To mamy konstrukcję drewnianą. I ja się wcale z tego nie śmieję, bo każdy jakoś rzeźbi.
No, ale pierwsza to była aluminiowa, zobacz.
No, a kierki są.
No.
Te kierki nie ma lipy. I co, i ile stoi ten kawałek drewna?
No, no z 2-3 lata, ale to miało być tylko na jeden sezon, miałem to przerobić, nie? I tak, no.
Ale to wszyscy tak robią, że na jeden sezon.
Ale przerobię, widzisz, że tak jeszcze wisi, nie?
Ale odleciało, nie odleciało.
A i zobacz co jeszcze. Nigdzie nie mam złączek, jak to wiesz, nie mam złączek MC4, jak to się mówi, te na te złączki?
No MC4.
No, wszystko w puszkach hermetycznie pozamykane i działa.
No, będzie działać i złączka MC4 według mnie to jest tylko wynalazek dla instalatorów.
O.
A głównym powodem, dlaczego instalacje się jarają i panele się podpalają, to jest właśnie wina złączek MC4.
Przez te złączki.
Złączka MC4 to jest najsłabszy element całego systemu.
A tu popatrz, nawet jak tu się pochylisz i byśmy nagrali zamiast złączka.
Zaraz pokażemy.
A to już tutaj jest 5-6 lat.
No jest.
Co jakiś czas tylko sprawdzam. No zielona się zrobiła już od...
Ale to jest naturalne.
No. Ale jest puszka hermetyczna i nie ma nigdzie złączek. Tak jak to mówiłem na moich filmach. Tyle. A dzisiaj w taką pogodę też działało.
A teraz co? Spadamy z dachu?
Schodzimy na dół.
Schodzimy, nie spadamy. Ty, ale tu jest idealne drzewo, zobacz z tyłu.
No.
Żeby tu się osiedlić.
<clears throat> Ale tu kiedyś było pełno drzew i miałem mniej tego słońca, a w tym roku jak ścieli tam, to będę miał na pewno długo, długo agregatu nie będę używał, nie?
<laughs> Można by coś tu zmontować. No. No faktycznie, jak zacienienie zlikwidowałeś, to...
Patrz, tam całe południe mam, nie? To tyle mam słońca w dzień, że wystarczy, żeby...
Czyli to jest cała instalacja południowa.
Tu jest południowa, to je mamy na zachód.
To jest, no dobra, no to okej, na zachód nie potrzeba no dużo, to tylko tak na awaryjnie.
Tu część na wschód, tamten stojący na wschód i tego trackera jak obrócę, to mam też na wschód pierwszy, nie?
Nawet ich tracker jest.
Ręcznie obracany.
No, nieważne, jest.
<laughs>
Masz możliwość, masz możliwość. Gdybyś miał panele po glebie przestawiać, to byś się wkurzył, a tak przekręcisz i mamy to.
Było gorzej.
No i jak to powiedział nasz serdeczny kolega z kanału Bajabongos, off-grid, tak?
Off-grid.
I tak to tutaj wszystko wygląda. I tym miłym akcentem chciałbym zakończyć kolejny odcinek z tego cudownego, preperskiego, bo można by tak nazwać, miejsca, bo to no w sumie jak już byliśmy na dole, to już można powiedzieć, że to już preperskie miejsce, a tam w czasie wojny mamy czym walczyć. O, tam proszę bardzo, za kolegi głową.
Kobiety również z nami są, więc wszystko jest w porządku. Dzięki ślicznie. Pamiętajcie zostawić lajka, suba. Jak macie coś ciekawego do dodania albo jakieś pytania do kolegi, również możecie w komentarzu je zamieścić. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Cześć.